W piśmie do ministra środowiska czytamy, iż jednym z najważniejszych czynników mających wpływ na zdrowie mieszkańców miast w Polsce, w tym samego Wrocławia, jest zanieczyszczenie powietrza, zwłaszcza ponadnormatywne stężenie pyłu zawieszonego oraz benzopirenu. Źródłem tych zanieczyszczeń jest przede wszystkim tzw. niska emisja pochodząca z lokalnych kotłowni, ale również domowych instalacji grzewczych i sama emisja komunikacyjna.
Stojąc na stanowisku, że takie pismo należy wystosować prezydentowi, zależy na tym, aby minister środowiska podjął projekt ustawodawczy, który obejmowałby zmiany przepisów prawa właśnie związane z jakością powietrza w Polsce. I to właśnie w Polsce, ponieważ prezydenci, wójtowie, burmistrzowie mają kompetencje tylko co do zakresów administracyjnych gmin, którymi kierują.
W wielu przypadkach potrzebne jest nie tylko działanie na poziomie samorządu, na poziomie tym lokalnym, ale też i potrzebne są akty prawne takie jak ustawa. Przed nami stoi nie tylko kwestia zmian przepisów prawnych, do których oczywiście od nas wymagają samorządy, ale co najważniejsze kwestie uświadamiania społeczeństwa i mieszkańców, z jakim poważnym problemem się zmierzamy.
W Wrocławiu w ubiegłym roku ten przekroczony poziom zawieszenia pyłów, tej niskiej emisji, przekraczany był przez 70 kilka dni w roku. Oczywiście bardzo wszystkim nam zależy, żeby tych dni było jak najmniej.
Szczególnie pilne wydaje się opracowanie przepisów dotyczących wymagań jakościowych dla paliw stałych dopuszczonych do sprzedaży detalicznej, standardów emisyjnych dla kotłów domowych instalacji grzewczych oraz wprowadzenia narzędzi skutecznej kontroli przestrzegania tych wymogów.
Boimy się tego, co niesie nowe. Jeżeli nie uda się osiągnąć konsensusu, to, bo ja mówię o pewnym idealnym modelu. Idealnym modelem byłoby to, żeby ta uchwała dotyczyła całego Dolnego Śląska. Natomiast jeżeli nie da się tego przeprowadzić, to na siłę tego nie będziemy robić. Wtedy będziemy współpracować z tymi samorządami, które chcą tej uchwały i rozwiązania problemu u siebie. Jestem przekonany, że jeżeli w przypadku Wrocławia przyniesie to efektu Legnicy, Wałbrzycha i innych, to wtedy skłonność jak gdyby pozostałych samorządów do tego, żeby pójść tą drogą, będzie większa.
Dla Wrocławia niezbędne wydaje się również wprowadzenie stref ograniczonej emisji komunikacyjnej z możliwością wjazdu wyłącznie dla pojazdów spełniających podwyższone normy, w tym elektrycznych i hybrydowych.
Mowa na przykład o tym, abyśmy w Polsce, kupując węgiel, kupowali ten węgiel określonej jakości. To znaczy, żeby podczas jego spalania emitowanych do Do powietrza, do atmosfery było jak najmniej tych środków, które zanieczyszczają nasze powietrze. Mowa o tym, abyśmy na przykład kupując w sklepie piece, te piece aby były certyfikowane.
Palę w piecu. Najlepsze to chyba gazem, <laughs> ale to jest kosztowne.
Jakbym mieszkał w domku, to bym chciał bardzo mieć kominek i na samą własną kieszeń, że tak powiem, się ogrzewać w pełni, kiedy chcę, ale mieszkam w budynku, więc zależy to bardziej od administracji niż ode mnie, więc nie zmieniałem tego, jest dobrze, nie przeszkadza.
Kominkiem, w tej chwili kominkiem.
Mam centralne ogrzewanie.
Bateria słoneczna i wiatr. Tylko że jest to mało możliwe jak na razie, bo mieszkam w bloku i to ciężko coś takiego byłoby zrobić.
Węgiel.
I uważa pan to za najlepszy sposób?
Najlepszy sposób, jedyny możliwy.
Dlaczego?
Naturalny środek i tak dalej. Mamy go pełno, pod dostatkiem i tak dalej.
Prądem i co? I węglem, zależy. Mam piece kaflowe w domu, ale nie we wszystkich pokojach. Więc grzeję tak i tak, jak się da. To jest kwestia tego, że wchodzą różne czynniki w grę, tak? I materialne, i inne dziwne utrudnienia związane z administracją i przebudową.
No, ekologiczny na pewno ogrzewanie gazem. Absolutnie. Tylko że to jest drogie bardzo. Solary, tak, na dachu, no to jest duża inwestycja.
Działania prowadzone przez władze miasta ponadto dotyczą likwidacji niskiej emisji w ramach programu Kawka. Mowa o dopłacie 70%, maksymalnie 12 tysięcy złotych, do wymiany pieca lub kotła opalanego paliwem stałym na ogrzewanie ekologiczne. Jednak całkowity koszt dotacji, kwota 40 milionów złotych, nie jest obecnie wystarczająca do spełnienia standardów jakości powietrza.